Witam, z tej strony Gregor. Dzisiaj was zapraszam na starcie Would You Kindly'ego oraz Czarixa w grze Total War Warhammer 2, a dokładniej w turnieju o tytuł konsula. Rozsiądźcie się wygodnie, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, bo pokazujecie tym dla mnie wsparcie, a ja zapraszam was do oglądania dzisiejszego starcia. Zapraszam także na mój serwer discordowy Cytadela Gregora, gdzie zobaczycie więcej filmów, jak i z turniej, jak i z innych gier. A teraz zobaczmy, co nasi zawodnicy dla nas przyprowadzili. Would You Kindly przyprowadził Nabateę, zaś Czarix przyprowadził Kartaginę. Zobaczmy na początek, co przyprowadził Czarix. Na pierwszej linii mamy libijskich peltastów, 4 oddziały. Później mamy kartagińskich hoplitów, libijskich hoplitów oraz późnolibijskich hoplitów. Po jednej jednostce na każdej flance. W centrum mamy zaś libijską piechotę, która uzupełnia tą dziurę. Do pomocy ma tutaj dwa oddziały najemnych wojowników arystokracji oraz dwa oddziały wojowników samickich. Dodatkowo są jeszcze dwa oddziały piechoty libijskiej na flankach. Dodatkowo po dwa oddziały jazdy kartagińskiej też na flankę. No i dodatkowo straż przyboczna wodza. Co w tym czasie przeprowadził Would You Kindly? Woud You Kindly przede wszystkim przeprowadził poborowych harcowników na plecach, których razem ma trzy oddziały, w tym dwa tutaj. Ta flanka ewidentnie jest mocniejsza, albowiem ma także tutaj generała, który jest natabejską szlachtą konną i ma do pomocy jeszcze natabejską drugą szlachtę konną i ciężkich pustynnych lansjerów. Podobną kombinację ma po drugiej stronie. Ma też coś takiego, że wystawił sobie pustynnych hoplitów na flankach, zaś w centrum ma trzy oddziały opancerzonych pustynnych hoplitów. Na przedzie są jeszcze procarze, po dwa na każdą flankę. W środku mamy trzy oddziały natabejskich toporników. Nie, cztery oddziały natabejskich toporników i mamy jeszcze trzy oddziały. Nie, trzy oddziały natabejskich szermierzy. Jeśli dobrze liczę. Tak, trzy oddziały natabejskich szermierzy. No, bitwa szykuje się interesująca. Choć osobiście uważam, że przewagę w tym starciu będzie miał Would You Kindly. Głównie z tego powodu, że jak widzimy, Kartagina Czarixa ma głównie jednostki tutaj do walki w zwarciu lepsze. Choć troszeczkę tych pik ma, to tych pik może się okazać za mało. Pik, przepraszam, włóczni. No i też coś, co mnie troszeczkę dziwi, zazwyczaj Czarix gra bardziej mobilnymi buildami, a tutaj troszeczkę bardziej taki stacjonarny. Troszeczkę tej jazdy jest, ale jest jej troszeczkę, nie wiem, chyba jest mniej więcej tyle samo równo co na tabejskiej piechiej, ale Topornicy mogą być przede wszystkim zagrożeniem, w szczególności dla tych opancerzonych jednostek. Bo peltaści też są tutaj dość dobrą jednostką, ale jednak siła ognia będzie po stronie Woud You Kindly'ego, który już, tak jak widzimy, wysyła swoje oddziały na starcie z oddziałami Czarixa. Najprawdopodobniej chce związać jak najwięcej oddziałów w walce wręcz. Zaś poborowi harcownicy chyba za bardzo poszli do przodu i teraz jazda kartagińska będzie mogła ich łatwo dorwać. No, poleciał ostrzał. Poleciał jeszcze ostrzał w kartagińskich hoplitów. Ale ta kartagińska jazda robi swoje i jak widzimy, Czarix wysyła więcej sił na tą słabszą flankę, gdzie w tym czasie Woud You Kindly de facto całą tą flankę na razie sobie zostawił na tyłach. Postrzela trochę w tych peltastów. I troszeczkę mam wrażenie, że Woud You Kindly zagrał wręcz jak Grecy pod maratonem, że słabsze centrum, ale silniejsze flanki, chcąc jakby wziąć przeciwnika z dwóch stron i wziąć go w kleszcze. I obecnie mu to na razie w miarę wychodzi, bo jak widzimy, teraz cała ta flanka poszła w ruch. I jak zacznie tutaj uderzać na te oddziały Kartaginy, no to Kartagina to bardzo mocno odczuje. Gdzie jeszcze jazda kartagińska próbuje coś zdziałać, ale na razie nie wychodzi jej to najlepiej. No poza tym, że wybijają to na tabejską szlachtę konną. Ale procarze już tutaj pędzą. No peltasi trochę pomagają w walce z tą tabejską szlachtą konną, ale popatrzcie tutaj. Łucznicy, libijscy peltaści już są złapani przez natabejską szlachtę konną. Jazda kartagińska też dużo na razie nie zrobiła. Ale za to generał tutaj chyba kombinuje wraz z ciężkimi pustynnymi lansjerami, żeby dorwać resztę peltastów. Większość piechoty kartagińskiej na tej flance już się załamuje. Co tylko utrudni sytuację Czarixowi. Bo popatrzcie, są tutaj sytuacje na przykład tutaj, że dwie jednotki do walki w zwarciu walczą z jednymi natabejskimi topornikami. Więc Woud You Kindly bardzo ładnie zajmuje uwagę tym oddziałom. I nawet jeżeli tutaj zaczyna przegrywać flankę, to jednak zdobywa przewagę, usuwając jednostki po tej stronie. A generał, jak widzimy, Kartaginy jeszcze ryzykuje i wjechał w ciężkich pustynnych lansjerów. Teraz będzie próbował dorywać procarzy oraz właśnie tych harcowników. Ale jeżeli ci procarze i harcownicy zaczną w niego strzelać, to jest duża szansa, że może zginąć.
Czarix troszeczkę próbuje przegrupować swoje, no nie oszukujmy się, nadszarpnięte oddziały, bo walczył naraz de facto głównie ze środkiem oraz lewą flanką. Z perspektywy Would You Kindly'ego to była prawa flanka. Zaś lewa flanka Would You Kindly'ego już spokojnie sobie radzi, popatrzcie. Wszystko, co tutaj miał Czarix, już zostało wyeliminowane po tej stronie. I teraz to już jest kwestia wybicia tego, co Czarixowi zostało, a Czarix stracił dość sporo, jak i na walce z centrum, który centrum się dalej trzyma, jak i dużo stracił na walce z tamtą flanką. Choć generał dalej stoi ze swoją strażą przyboczną, to tutaj jeszcze natabejscy topornicy dorzucą swoje 3 grosze. I nawet jeżeli przyjmą na siebie szturm, to popatrzcie, jak teraz straż przyboczna obrywa od tego ostrzału. A tutaj, jak widzimy, Czarix próbuje się przygotować do tego, że zostanie okrążony wręcz. Bo jazda dalej jest po stronie natabejskiej. A, ła, ci hoplici no oberwali, tak samo ta jazda kartagińska. Procarze próbują coś tu zrobić, na razie im idzie całkiem nieźle. Gdzie jeszcze natabejscy topornicy dalej się trzymają, tak samo ci procarze. A harcownicy niczym niezagrożeni miotają swoimi oszczepami, mordują tych najemnych wojowników arystokracji. A kawaleria, nawet jeżeli jest zmuszona do walki z włóczniami tutaj, to w miarę sobie ładnie radzi. I ewidentnie białych sztandarów Kartaginy jest coraz mniej w porównaniu do czerwonych sztandarów natabejskich. Gdzie jeszcze, jak widać, ci libijscy hoplici dalej mają problem z pokonaniem natabejskich szermierzy, których jest zdecydowanie mniej od nich, a radzą sobie całkiem nieźle. Oho, ci późno libijscy hoplici teraz oberwą szarżę. No oberwali, no oberwali, no popatrzcie, nawet jeżeli to były włócznie, to jedna szarża, prawie połowa tego, co im zostało, zniknęła. Najemni wojownicy arystokracji za chwilę otrzymają jeszcze szarżę od ciężkich pustynnych lansjerów. Tutaj jazda kartagińska, libijscy peltaści ścigają uciekającą natabejską szlachtę konną. Kartagina już praktycznie piechoty nie ma, więc Woud You Kindly najprawdopodobniej zwycięży to pierwsze starcie. Chyba że stanie się cud jakiś na korzyść Czarixa, chociaż jeżeli teraz tych późno-libijskich hoplitów teraz zaszarżuje generał, ale ci hoplici nie zdążą utworzyć falangi w dobrą stronę. Ała! No to musiało ich zaboleć.
No, bardzo ich to zabolało. Popatrzcie, ile modeli tak nagle zniknęło z powodu tej jednej szarży. A jak widać, jazda kartagińska przegrała z natabejską szlachtą konną. Peltasi próbują wrócić do walki. Hoplici zostali załamani. Najemni wojownicy arystokraci za chwilę oberwą jeszcze szarżę na plecy. No nie, Woud You Kindly już tego nie przegra. To już będzie GG dla niego. Pozwolę tu już sobie nawet przyspieszyć, bo jak widzimy, oddziały libijskie, kartagińskie już zostały pokonane, dając już pierwszy punkcik Would You Kindly'emu. Ewidentnie ta taktyka spod maratonu wyszła na korzyść Natabei oraz właśnie Would You Kindly'ego. No i przede wszystkim to, że miał tych procarzy, a Czarix poszedł bardziej w tych peltastów, dało mu też później korzystną przewagę, w szczególności, że ci harcownicy w większości przeżyli, a oni są zdecydowanie tańsi. Gdzie ta jazda kartagińska, no, próbowała zrobić swoje, ale w porównaniu z tym, co zrobili na przykład ci ciężcy pustyni lansjerzy, czy natabejska szlachta konna z generałem, no, widać było różnicę. W szczególności, że jeszcze ci topornicy przebijali się przez tych hoplitów, a libijska piechota wraz z wojownikami tutaj szlachty oraz innymi wojownikami samackimi, no, siali małe spustoszenie, ale jak doszło co do czego, po prostu było ich zdecydowanie za mało, bo zostali praktycznie sami na polu bitwy w wielu przypadkach lub zostali wyrżnięci dosłownie do ostatniego modelu. Ale cóż, przejdźmy zatem do następnego starcia, gdzie w następnym starciu zobaczmy, gdzie to ja tu mam. Mam to tutaj. I Czarix przeprowadza Maseli przeciwko... O, Woud You Kindly przeprowadza Rzym. Czyżby to było starcie legionów? No, brzmi to interesująco. Co, zobaczmy, jak tutaj zawodnikom poszło. No, szykuje się faktycznie takie starcie legionów. Popatrzcie sami. Po jednej stronie pustynne legiony i pustynne kohorty, bo już poznaję po emotkach, a po drugiej stronie mamy opancerzone legiony i kohortę Evocati. Jeżeli się pomyliłem, to powiem od razu, że przepraszam, ale wątpię, żebym się pomylił. Akurat emotki tych dwóch frakcji jeszcze pamiętam. Emotki, raczej ikonki. Mamy tu kohortę legionową, kohorta Evocati, czyli dobrze pamiętałem. Kohortę Evocati mamy 4 oddziały. Mamy jeszcze jeden oddział kohorty legionowej, czyli kohorty legionowej mamy 2 oddziały oraz jeden oddział pancerzonych legionistów. Na przedzie mamy triarii oraz 3 oddziały pomocniczej piechoty. Na flankach po jednym oddziale lewi oraz gladiatorek z włóczniami. Na tyłach mamy lewis. Z przodu mamy 4 equites i raczej z tyłu jeden sokój equites oraz wodza ze strażą przyboczną.
Więc no, dość ciekawy build rzymski, nie powiem. A u Czarixa już widzę coś, co on bardzo lubi, czyli kawalerię, która może strzelać. W tym przypadku opancerzona kawaleria numidyjska, z tego co widzę, razy 4. I opancerzona jazda numidyjska to jest generał i ma jeszcze jeden taki oddział z tyłu. Z przodu są plemienni procarze, razy 4. Za nimi tańsza piechota z włóczniami, czyli właśnie numidyjscy włócznicy przemieszani z pustynną milicją. A z tyłu mamy właśnie na przemian pustynną kohortę i pustynnych legionistów, którzy są dość dobrą piechotą, ale na Rzym, przynajmniej Rzym tutaj Woud You Kindly'ego, mogą mieć problemy, bo jednak kohorta Evocati oraz kohorta legionowa ma, z tego co pamiętam, lepsze statystyki. Jeżeli nieporównywalne, nie, ma lepsze statystyki kohorta legionowa, a kohorta Evocati? Kohorta Evocati ma zdecydowanie lepsze, więc ci legioniści no wytrzymają swoje, ale nie dadzą rady pokonać. Będzie brakowało tego przebicia pancerza. Dlatego bardziej na Rzym bym przyprowadził kurz, który ma jednak te swoje szotele, a jednostki z szotelami naprawdę bardzo dobrze sobie radzą na opancerzone jednostki takich frakcji jak na przykład Rzym. Okej, widzimy, że będzie mi łatwiej tutaj w ten sposób pokazać, że Czarix próbuje utworzyć taki bitewny trapez, bo widzicie, tutaj kawaleria robi za takie wektory, ustawiając właśnie się wokół armii rzymskiej, zaś główna siła uderzenia będzie dołem tego trapezu. Choć Czarix ewidentnie próbuje przegrupować swoje oddziały z większym lub mniejszym skutkiem. I widzimy, że opancerzona kawaleria numidyjska ma coraz większe kłopoty, choć ten oddział jeszcze w miarę sobie radzi tam z tyłu. Czyżby za chwilę uderzył? Nie, w ostatniej chwili wycofuje się. A Soci Equites zaczynają go ścigać, w szczególności, że jeszcze Lewis zaczynają miotać oszczepami. A tu ładny orzełek sobie lata. A zaś opancerzona kawaleria numidyjska coś kombinuje. Czarix znów przegrupowuje swoje oddziały, bo tutaj Woud You Kindly ewidentnie jest zmuszony do tego, żeby to on podszedł do Czarixa. Głównie przez to, że Czarix wykorzystuje tą swoją opancerzoną kawalerię numidyjską do tego, żeby jak najbardziej uprzykrzyć życie Would You Kindly'emu.
Ale na razie ta kawaleria nie osiągnęła większych sukcesów poza zabiciem pojedynczych modeli bardziej lekkich jednostek. A jak dorwie się do nich już triarii albo chociażby te gladiatorki, no to już mogą odczuć już co nieco. Jak sobie popatrzymy w sumie... Okej, kohorta legionowa ma zdecydowanie wiele lepszy pancerz niż gladiatorki z włóczniami, ale czy pomocnicza piechota? Tak, nawet pomocnicza piechota ma lepszy pancerz niż gladiatorki. Dobra. No w sumie się nie dziwię, dlaczego teraz jest określenie bardzo lekka piechota z włóczniami. Ale jest to bardzo też niebezpieczna piechota z włóczniami. No i też ma całkiem ciekawe modele. Faktycznie wyglądają jak takie gladiatorzy. Ewidentnie Czarix próbuje dalej kombinować i procarze zaczynają miotać swoimi kamieniami w pomocniczą piechotę oraz w triarii, ale sądzę, że oddziały rzymskie dadzą radę załatwić te oddziały numidyjskie. Jedynie nie mogą zrobić niczego głupiego, ale jeżeli znów dojdzie sytuacji takiej, że Czarix będzie walczył kilkoma oddziałami na jeden oddział, to zdecydowanie Woud You Kindly będzie miał tutaj większą przewagę. I z tego co widać, Czarix się chyba znów próbuje przegrupować, co Woud You Kindly przyuważa i wysyła już swoje oddziały do uderzenia. I znowu chyba będzie próbował skupić swoją siłę uderzenia na jednej flance. Czyli ewidentnie będzie to uderzenie punktowe. Lewis ubezpieczają, miotając zbliżające się oddziały opancerzonej kawalerii numidyjskiej. Więc ewidentnie po to są potrzebni tutaj ci Lewis, żeby pilnowali bardziej głównych sił uderzeniowych. Gdzie nie oszukujmy się, Rzym nie ma jakiegoś super strzelania. Jedyne strzelanie takie lepsze, jakim można byłoby powiedzieć, że ma, to są, jeśli dobrze pamiętam, najemni łucznicy syryjscy albo pomocnicy łucznicy syryjscy, do których normalnie na przykład Seleucydzi mają dostęp. Oho, ta pustynna milicja się przeliczy. Kohorta legionowa ją zje w bardzo prosty sposób. W szczególności, że teraz jeszcze pomocnicza piechota zderzy się z numidyjskimi włóczniami. No, zaczyna się już bezpośrednio starcie pomiędzy tutaj naszymi zawodnikami. A gladiatorki z włóczniami postanowiły obrać za cel numidyjskich włóczników. I kiedy Czarix jest bardziej skoncentrowany na tej flance, pozostałe oddziały rzymskie już nadchodzą, gdzie Equites mamy tutaj naprawdę dużo.
I właśnie jeżeli ci Equites przedostaliby się przez flanki do tych biednych procarzy, no to ci plemienni procarze długo nie pożyją. Choć teraz ta kohorta Evocati mogła próbować by się przedrzeć i dorwać teraz tą opancerzoną jazdę numidyjską, zanim ta opancerzona jazda numidyjska dorwie ich. Ewentualnie można byłoby tutaj przesłać Evocati, nie Evocati, tylko Equites. Ale opancerzona jazda numidyjska mogłaby zrobić to samo. Więc tutaj troszeczkę zmarnowana okazja w tym miejscu. Choć jak widzimy, numidyjscy włócznicy są z łatwością rozbijani przez oddziały rzymskie. Jednak kohorta Evocati wręcz wycofała się na spokojnie z walki. I lecą oszczepy w opancerzoną kawalerię numidyjską. Te oddziały mogłyby spokojnie iść, nie być taką taktyczną rezerwą. Bo ewidentnie Czarix zaczyna coraz bardziej tracić grunt pod stopami. Ale za to Equites będą coraz bardziej obrywali od plemiennych procarzy. No i też opancerzona jazda numidyjska generalska tutaj ciągle czeka, a tu opancerzona konni łucznicy numidyjscy stoją z tyłu. Oho, Equites zderzą się z opancerzoną jazdą numidyjską. A tak to widać, że oddziały piechoty Rzymu zdecydowanie zdobywają przewagę. Numidyjscy włócznicy jeszcze próbują coś działać, ale nie wytrzymają długo, nawet jeżeli są dwa oddziały na jedną kohortę Evocati. Oho, opancerzona jazda numidyjska obrywa. Kawaleria z łukami też próbuje się tutaj dołączyć. Ci Equites mogliby być od razu wykorzystani albo do ścigania tej opancerzonej kawalerii, albo do wjechania tutaj już na flankę. Coś, co chyba Woud You Kindly próbuje zrobić tutaj tym oddziałem kawalerii. Dokładnie, widzimy, że się ładnie przekradł. Albo i nie, bo został złapany przez generała. Ale pomysł miał dobry. Teraz tutaj jest okazja. Jest wyrwa pomiędzy tutaj dwoma armiami. I ten, który by teraz posłał szybciej chociażby jeden oddział kawalerii, gdzie tutaj mamy tego wodza i straż przyboczną, można byłoby dorwać się do tych procarzy. Ewentualnie do tych lewis. Zaś kohorta legionowa zbliża się do starcia z numidyjskimi włócznikami, gdzie ci włócznicy tam zginą. Kawaleria numidyjska dalej próbuje coś tutaj ugrać, ale generał powoli też umiera. Equites rozbijają już pierwszych plemiennych procarzy, ale opancerzona kawaleria numidyjska musiała się wycofać ze starcia. Ale Equites mogą się dzięki temu wbić w plemiennych procarzy.
Zaś kohorta legionowa i kohorta Evocati walczą z numidyjskimi włócznikami dalej. No ewidentnie tutaj Czarix ich zblobował i teraz za to płaci. Bo cała pierwsza linia już numidyjska albo jest związana walką, albo już nie istnieje. Jedynie teraz gdyby ci Sokół i Equites próbowaliby bardziej już dobić to strzelanie numidyjskie, to zwycięstwo Would You Kindly'ego byłoby już pewne. A tak to Czarix jeszcze ma szansę co nieco tu ugrać. Ale opancerzona kawaleria numidyjska powoli próbuje siać spustoszenie. Ale dalej są tu Lewis i ci Lewis zabolą tą kawalerię. Zaś tutaj kohorta legionowa spokojnie mogłaby próbować ścigać tą opancerzoną jazdę lub iść na piechotę. Bo ewidentnie to już jest czekanie, kto kogo załatwi pierwszy. Ale zobaczmy sobie, jak wygląda starcie Legionu Pustynny, tych pustynnych legionistów i Triarii. No, Triarii wyglądają bardziej grecko, ale to też dlatego, że byli pozostałością po falangach. Zaś ci legioniści, no poza tymi w takich, no dobra, wyglądają troszeczkę tak na takich wojowników pustyni, ale takich wojowników pustyni przemieszanych trochę z Kartaginą. Lewis tutaj dalej nadchodzą. Będą próbowali pewnie wraz z kohortami zrobić swoje. Pustynna kohorta się już tutaj załamuje. A resztki kawalerii numidyjskiej giną. Choć jeszcze generał jakoś tutaj operuje. Wybijając powoli tych lewis, którzy poszli do przodu. Tutaj za bardzo Would You Kindly teraz pozwala obrywać swoim legionom. A ten oddział kawalerii chyba został zapomniany całkowicie. Przez ostatnie chyba 5 minut gry nawet się stamtąd nie ruszył. Ale piechota rzymska już się przebija dalej. Plemieni procarze mają coraz większe kłopoty. A Triarii jedni sobie stoją i odpoczywają. Albo już nie odpoczywają, już pędzą tutaj do walki. No ci pustynni szermierze nie będą, pustynni legioniści, przepraszam, nie będą długo żyli w ten sposób. A kohorta Evocati teraz sama obrywa od plemiennych procarzy. Więc no dzieje się, a dzieje.
Kohorta legionowa obrywa. I Czarix ma tą przewagę, że ma dalej dość sporo mobilnego strzelania, ale za to Woud You Kindly jak już dorwie to strzelanie, jeszcze dorwie generała, no Czarix ma przez to coraz większe kłopoty. No popatrzcie, jak jeszcze pasek spadł, ewidentnie generał musiał zginąć. Woud You Kindly ma coraz bliżej zwycięstwo, jest coraz bliżej zwycięstwa, a kawaleria, która tak została zapomniana przez Czarixa, już tutaj próbuje dorwać generała, ale generał za chwilę się odwróci, dokładnie, i będzie pomagał, bo jeszcze Lewis będą tutaj miotali w jazdę numidyjską i już praktycznie żadnej piechoty do walki wręcz nie zostało numidyjskim oddziałom, przez co widzimy, że pustynni legioniści, tak jak pustynni zdrajcy w Atyli, są po prostu gorszą jednostką niż ich odpowiednik rzymski lub wschodnio-rzymski, zależy jaką frakcją gracie. Choć jeżeli ja miałbym wybierać, wolę wschodni Rzym, bo dzięki temu można bardziej urozmaicać swoje armie w kampanii. Plus jest moim zdaniem łatwiejszy do ogarnięcia. I w przeciwieństwie do zachodniego ma jakiekolwiek piki, które są moim zdaniem bardzo przydatne, w szczególności jeżeli się chcemy obronić przed konnicą. A tutaj zaś procarze i kawaleria numidyjska dorywają kohortę legionową. No ta kohorta już długo nie pożyje. A generał Rzymu, gdzie się podział generał Rzymu? Chyba ścigając tą kawalerię numidyjską pobiegł za daleko albo zginął, kiedy nie patrzyliśmy. Choć bardziej obstawiam to, że pobiegł bardzo daleko ścigając tą kawalerię numidyjską. Dokładnie, bo nie widzimy oddziałów w akcji tych, które już zostały rozbite. Ale plemienni procarze dalej miotają swoimi procami. Opancerzona kawaleria numidyjska będzie chciała zrobić prawdopodobnie ostatnie szarże, ale Woud You Kindly ma wystarczającą dużą ilość piechoty, żeby odeprzeć ewentualny taki atak. Popatrzcie, tutaj ta kohorta to już w ogóle się załamała, próbując wbić się na Lewis, ale jest w tak złym stanie, że ci Lewis właśnie z nimi nawet wygrali w walce wręcz. Teraz tylko dorwać procarzy i dorwać tą kawalerię i Woud You Kindly ma już zwycięstwo. O, tutaj nawet mają taki fajny własny sztandarek malutki. Więc to jest akurat bardzo, ale to bardzo fajny aspekt. O, ta kohorta Ewokati dostanie szarżę.
Wraz z tymi opancerzonymi to jest kohorta legionowa, ale już ci opancerzeni kawalerzyści nie przeżyją tego, tak samo ci procarze, dokładnie. Dzięki czemu widzimy, że Woud You Kindly wygrywa to starcie 2-0. Gratulacje dla naszych zawodników. No i trzeba przyznać, że Czarix wyszedł z dość ciekawą inicjatywą, a dokładnie z inicjatywą wystawienia własnych legionistów na Legion Rzymski. Choć osobiście na to starcie bym przeprowadził kurz lub inną frakcję, która ma bardziej przebicie pancerza, bo pomysł walki legionista na legionistę jest dobry, dopóki Rzym przyprowadzi samemu legionistów, a nie przyprowadzi tak jak tutaj widzimy kohortę Evocati czy też kohortę legionową. Bo gdyby to byli jeszcze opancerzeni legioniści, to może jeszcze coś by się udało. Albo zwykli legioniści, ale tutaj zostali przyprowadzeni ci lepsi. Kosztem tego, że zostali przyprowadzeni ta pomocnicza piechota oraz triarii. No i też ci lewi dużo zrobili. Dodatkowo tutaj gladiatorki no trochę poszalały. Ale ta kohorta legionowa jedna dość dobrze sobie poradziła. Nie straciła praktycznie chyba w ogóle życia, a zabiła ponad 140. Więc naprawdę się postarała. No i też ta kohorta Evocati, popatrzcie. Brali po kilka oddziałów naraz i sobie w miarę dobrze radzili. Nawet jeżeli tutaj ta opancerzona kawaleria numidyjska działała, to jednak to, że została częściowo zapomniana przez Czarixa, przesądziło o losie tej bitwy. Ale cóż, to byłoby na tyle w dzisiejszym starciu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was także na inne filmiki na moim kanale oraz zachęcam do dołączenia do mojego Discorda Cytadela Gregora. Link jest w opisie. Zostawcie także subskrypcję i łapkę w górę, to bardzo pokazuje Wasze wsparcie dla mnie. Bawcie się dobrze, ja będę się żegnał. Na razie!